Cześć Kinga!
Hej, ponownie.
Wracamy po krótkiej przerwie. Rozmawialiśmy sobie na temat Julii Żugaj. Jakie dałaś rady Julii Żugaj przed Tańcem z Gwiazdami? Bo wiem, że się do ciebie odzywała.
E, po prostu, żeby dobrze się bawiła. Korzystała z tego fanu. E, widziałam jej pierwszy taniec i wypadł naprawdę fenomenalnie, bo widać, że dziewczyna po prostu się tym bawi. E, ma dużo energii i wiem, jak bardzo chciała wystąpić w tańcu. E, i, i po prostu widać tę radość.
A czy twoim zdaniem Julia Żugaj ma szansę, żeby wygrać Taniec z Gwiazdami?
Oczywiście, że ma. Naprawdę. Bardzo duże szanse.
A dlaczego tak uważasz?
No bo ma charyzmę, e, bo się dużo uśmiecha, bo ma energię, bo jest elastyczna, e, bo jest po prostu utalentowana. E, ma też e, dużą społeczność e, w social mediach, ma dużo widzów, fanów, którzy naprawdę bardzo ją wspierają i widać to gołym okiem. Także myślę, że ma szansę.
No właśnie powiedziałaś o tej społeczności, która ją wspiera i to widać gołym okiem i słychać gołym uchem, bo tam w studiu był szał i niektórzy stwierdzili, że żugajki za głośno krzyczą i żeby te żugajki uciszyć. Czy twoim zdaniem ci ludzie mają rację?
Dla mnie to jest trochę urocze, że, że wiesz, że jednak słychać, że chcą się przebić właśnie przez ten tłum, że tak bardzo Julkę wspierają. Ja bym nie miała o to, o to żalu. Nie wiem, jaki stosunek ma do tego Julia. Y,
Julia się bardzo cieszy z tego powodu. Julia nie ma żalu, jedynie żal mają e, widzowie. Widzowie, hejterzy, hejterzy.
No, jak zawsze. Jak zawsze. No to naprawdę, ja też bym się bardzo cieszyła. Ym, u mnie też jakiś tam misiek poleciał czy coś. Niby też nie było wolno, nie wiem, <laughs> ale też się bardzo cieszyłam, no bo to jest naprawdę mega miłe. I myślę, że każdy by to docenił, gdyby był na miejscu Julii.
Czyli zazdroszczą.
Zazdroszczą jak zawsze, no. Prosta matematyka.
Powiedziałaś o tym, że podobają ci się zmiany w Tańcu z Gwiazdami. Teraz w Tańcu z Gwiazdami będzie coś takiego jak dogrywka. W jednym z odcinków jurorzy będą eliminować, że dwie pary, które dostaną najmniej punktów od jurorów i od widzów, trafią do dogrywki, zatańczą jeszcze raz i jurorzy wyrzucą kogoś z programu. Co sądzisz o tej zmianie?
E, No ciekawa, ciekawa zmiana. Coś podobnego było chyba u nas, że mm, rywalizowały dwie pary między sobą. E, wiesz, to zawsze jest dreszczyk emocji.
Ale tu będzie tak, że to jurorzy podejmą sami decyzję, kogo eliminują. Że wiesz, najpierw będzie eliminacja, dwie pary, które będą na samym dole tabeli po dodaniu punktów jurorskich i punktów widzów, tańczą jeszcze raz i jurorzy głosują, kto ma opuścić program.
Mhm.
Co ty o tym myślisz tak na pierwsze słyszenie?
Mi się wydaje, że jest to bardzo skomplikowane i dodaje jeszcze więcej stresu niż w ogóle y, tam istnieje, no bo naprawdę wyjść e, na środek, zatańczyć przed tyloma e, widzami, wiesz, przed całą Polską, e, później jeszcze wszyscy to odtwarzają w social mediach, więc to jest już i tak stres, a to powoduje jeszcze taki dodatkowy stres.
Ale dla widzów super, super się ogląda takie rzeczy, jak ktoś się stresuje.
No, no oczywiście dla widzów zawsze warto się postarać, no także uważam, że to, to na pewno będzie Ciekawe, ciekawe.
Moja droga, ty influencerką jesteś już no wiele, wiele lat. Czy ty pamiętasz, ile lat jesteś już w internecie?
Tak oficjalnie to dziesięć lat, bo
Wow, dziesięć lat! Ile miałaś kryzysów w ciągu tych dziesięciu lat?
<laughs> nie wiem, nie zliczę. Ja już po... nie wiem, ile razy już powiedziałam e, sobie to do siebie, rzucam tę robotę, te, tę robotę i już chciałam, nie wiem, iść na etat i...
A dlaczego chciałeś rzucać tę robotę? Co ci przeszkadzało?
Wiesz co, no dziesięć lat w social mediach to naprawdę jest bardzo, bardzo dużo, e, kawał czasu. E, ja zaczęłam, jak miałam trzynaście lat, mam dzisiaj dwadzieścia trzy, więc e, po prostu presja, e, życie dwadzieścia cztery na siedem w social mediach. Ja też y, czułam się, że głupieję. Po prostu czułam, ym, że tracę tą swoją wiedzę taką, e, która jest mi bardzo potrzebna. Mniej czytam książek, tylko ciągle te dramy jakieś w internecie. Chcąc, nie chcąc je czytam, no bo jakby siedzę w internecie, jest to moja praca. I po prostu czułam, że po prostu mój mózg, nie wiem, odcina się powoli od, od mojego ciała i, i głupieje. Dlatego też poszłam na studia, bo em, chodząc na studia, em, dużo, dużo nowych rzeczy się dowiaduję, dużo się uczę i to sprawia, że mój mózg cały czas pracuje i jest poza social mediami. Naprawdę jak ja idę na zajęcia, to mój mózg odpoczywa wręcz.
No i co cię powstrzymywało przed porzuceniem tego wszystkiego? No były kryzysy, a co cię podnosiło z tych kryzysów? Dlaczego decydowałeś się, że dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze?
No bo jednak przeanalizowałam, no tak analizuję po prostu, ym, co mi to dało, co mi to może jeszcze dać.
Czyli więcej plusów niż minusów.
Yy, więcej plusów niż minusów, kalkuluję to wszystko i dochodzę do wniosku, że e, uspokajam się przede wszystkim, no bo wszystko dzieje się zawsze w emocjach, jak są jakieś e, spadki, e, jak jest smutek, to wszystko dzieje się w emocjach, ja po prostu daję sobie czas, czasami robię sobie przerwę od internetu i wtedy analizuję. Więcej jest zawsze plusów, no bo jednak kochałam to robić i nadal to kocham robić, więc zawsze e, wracam z podkulonym ogonem. <laughs>
A jak myślałaś o normalnej pracy, to jaką normalną pracę chciałabyś wykonywać, jeżeli nie internet?
No ja też poszłam teraz w aktorstwo, gram w teatrze, więc myślę, że to już jest bardziej taka normalna <laughs> praca dla, dla innych, no bo dla mnie to jest e, oczywiście normalna praca.
Mhm.
Em, aktorstwo, e, też jakaś własna działalność, właśnie e, jakiś własny produkt. E, i, i nie wiem, nie wiem, nigdy tak nie myślałam.
Samo by się wyklarowało to.
Samo by się wyklarowało. Ja też nie miałam czasu pomyśleć o tym, kim ja bym chciała być, bo jak miałam trzynaście lat, to już zaczęłam nagrywać, więc to się już jakby samo uformowało. E, samo jakoś to poszło, ta, ta ścieżka sama się wydeptała i, i tak już zostało.
Kinga, powiedziałaś, że jak siedzisz w internecie, czytasz te wszystkie dramy, to odcina ci mózg. Czy twoim zdaniem wśród influencerów mamy deficyt inteligencji?
Nie, nie powiedziałabym tak. E, często ludzie w internecie udają takich głupich, A tak naprawdę jak się ich pozna, to wcale, wcale tak nie jest i to są naprawdę bardzo inteligentni ludzie, tylko po prostu często kreują się na takich głupkowatych, no nie wiem, no.
No i co sądzisz o tym kreowaniu? Twoim zdaniem e, fajnie?
Bez sensu. Lepiej pokazywać e, swoje prawdziwe oblicze, to, co się ma do przekazania i, i swoje wartości, bo moim zdaniem to jest bardziej doceniane niż wszystko pod, pod kontrowersję.
A, bo głupota pod kontrowersję podchodzi.
No głównie o tym myślałam, tak.
<laughs> To już tak kończąc naszą rozmowę, teraz na e, TikToku mamy dwie takie osoby, które są na szczycie, czyli Jelly Frucik i Cesarzowa Internetu. Co o nich sądzisz? I czy znasz w ogóle?
Ym, tak, tak, znam Jelly Frucika, kiedyś go poznałam e, i bardzo sympatyczny chłopak.
Dobra, a Cesarzowa Internetu, co sądzisz o jej działalności?
E, wiesz co, jakoś tak nie, nie oglądam i może raz widziałam jej Instagrama, y, ale jakoś nie, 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 nie zagłębiałam się w jej content, więc nie powiem, nie powiem.
To ostatnie pytanie, co sądzisz o takiej modzie wśród influencerów na nagrywanie siebie nawzajem, swoich rozmów?
Boże, straszne, nie chciałabym tego doświadczyć, naprawdę.
No ale wiesz, że coś takiego się dzieje w branży, że ludzie nawzajem siebie nagrywają, nie? Bo na pewno widziałeś te wszystkie filmy, gdzie są pokazywane te rozmowy, czyli rozumiem, że ciebie to przeraża.
Przeraża mnie i no co ja mogę poradzić? No trzeba się po prostu trzymać tych ludzi, y, którzy i tobie ufają, i ty im ufasz, no jakby, czyli po prostu wśród lojalnych ludzi i trzeba się tego trzymać, no.
A czy miałaś kiedyś podejrzenie, że ciebie ktoś nagrywał?
Nie, nie, nie.
A ty miałaś kiedyś pomysł, żeby kogoś nagrać, bo mówi takie ciekawe rzeczy i może <laughs> kiedyś by się przydało?
<laughs> Nigdy mi to nie przeszło e, przez myśl, e, chyba że wykładowcę czasami bym tak bym go raz e, czasami nagrała, co tam, e, bo akurat bardzo ciekawe rzeczy mówi, no.
A, okej, czyli ty w trochę inną stronę nagrywasz. Ciekawe rzeczy, a nie kontrowersyjne. Ale chyba nagrywanie, no nie, nie pochlebiamy, nie pochlebiamy.
Nie, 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 to jest chyba nielegalne, też nie wiem.
No nielegalne, ale się dzieje. Dziękuję bardzo, Kinga, trzymaj się.
Dzięki.
Oby ciebie nikt nie nagrał.
Oby.
Znaczy my cię nagraliśmy, ale ty się zgodziłaś.
O, no tak.
<laughs> Cześć.
<laughs> Dzięki.